Witamy serdecznie. Jesteśmy w miejscowości Pasłęk. Wystawa owczarków niemieckich, różnych psów z rodowodami. Coś będą robiły. Jesteśmy z naszym tygrysem małym. <laughs> Szczeka na wszystkie. Sprawdzają. Piękne, czarne pieski. Sprawdzają uzębienie. Tutaj jest nasz tygrysek. Dawaj ją tu. Co tam było, Niuniu? Lucy? Cześć. Cześć. No co to był? Co to był? Cześć. Dobry pies.
Pa, zęby sprawdzają, tak zęby.
Zęby sprawdzają. Co tam było? Co to było? Coś będą robiły psy, nie wiem co. Jest sporo. Pogoda jest fajna. Coś tam nagramy. Czarne, nie wiem co to za rasa. Co to za rasa, proszę pani?
Owczarek niemiecki długowłosy.
Czarny?
Staroniemiecki.
A staroniemiecki, bo ja mam brązowe.
Staro. No, staroniemiecki.
Wyskoczył. Co będą robić?
No, jest pokaz.
Aha. Owczarek staroniemiecki, a mój owczarek o. O, jaka wredna mała, nie? <laughs> O.
<laughs> Ładnie jest, no. Rośnie.
I to młodo jest.
No.
Lucy!
Spokój. Spokój. Kurde. A to.
Patrzcie, jakie piękne psy.
Nie ma, że boli. Arkin. Spokojnie.
Nasza walczy.
Spokojnie. Dobry pieski. Hades.
Charakter po chyba... Charakter twój ma, nie? Co? Charakter żoneczki. Tu puchary. Od 10 jest 12 godzina. Tam jakieś psy, tu psy. Dużo psów jest. Zobaczcie, jaki gnojek mały, a jaki już się.
Dzisiu, no odejdźcie, bo one się będą
Ustawcie na spokojnie.
Pokaz psów. Ona by im pokazała. Jeszcze niepełnoletnia. Słońce bardzo mocne. Naszą słychać. Jak konie. O, pan już się zmęczył, widzę ten. Nie pies, tylko pan się zmęczył. Już dyszy. A nasza, o, tygrys. O, tu jaki ładny. Naszego trzeba zabrać. Dobra, tu widzę jamniczki. Tu jakieś ładne. Dziękuję. Tam by zjadł ten duży, by zjadł tego małego. Dajcie spokój. Akcja. Teraz będzie ocena. Ocena, wycena. Tu taki ładny.
A tam są takie malutkie. Idziemy zobaczyć. Czekajcie. Ten jest bardzo ładny. Co to za rasa, proszę pana? Owczarek niemiecki stary?
Niemiecka suczka.
Suczka? Ile ma?
No, chyba 2 lata.
Ładna, nie? Ładniutka. Będzie na kanale. A tu coś nagramy i uciekamy. Tu jakaś impreza będzie, panowie i panie. O, tu jest hodowla owczarków niemieckich długowłosych. Helki Park. Hodowla owczarków niemieckich. Można zobaczyć o numer telefonu, jakby ktoś chciał owczarka niemieckiego. Eleganckie. Tu jakieś puchary. To chyba nagrody dla piesków.
Pole może naszą?
Była gdzieś tutaj, psem, chodziła na górę.
Numer telefonu jest pokazany.
Gdzieś się przespacerowała. Tutaj pod aparat, żeby to naprawdę było.
Dobra, tu chyba jakieś... Tu jakieś malutkie. Jest tych piesków sporo. Co to za rasa, proszę pani? Owczarek to jest dobry do fajek, panowie. Bardzo ładny. Owczarek belgijski. Szybkie są. Ocena będzie go.
O matko kochana, żyjesz dzisiaj?
Ale ładna. Dobra. Tu owczarki te czarne. Dużo piesków jest. Ząbki teraz jej sprawdzają. Nie chcę pokazać. Nie chcę pokazać zębów. Dobra, uciekamy, panowie.
Idziemy na plażę, tu jest taka jeziorko, takie jest. Gabi mnie już woła. Ludzi dojeżdża, aut bardzo dużo. Gabi! Co jest? Gdzie mała? Idziemy? Uciekamy? Na plażę? Dobra. Panowie, i tak to wygląda. Szału nie ma. Ale piesków jest sporo. Piesiaków jest sporo. Pan też ma psy? Co to za rasa?
Pitbull.
Można nagrać?
O.
Młody chyba jakiś, nie?
Pół roku.
Już występował, czy jeszcze nie?
Już tak.
Wygrał coś?
Czekamy na testy.
Tak. No i dobrze. A tu drugi to tata, czy co to jest?
Tamto w sumie nie.
Z Węgier takie przywoziłem.
Druga suka roczna.
Tak? Też latała już?
Tak.
Na wybiegu. Dobra, niech wygrywają, nie?
Oczywiście.
Zdrówka. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Tak to wygląda. Od 10 to się zaczęło. Tu wszędzie z psami chodzą. Z naszym tylko nie da rady. Charakter mażorki, Oleczki, piesek. Zaraz wywiad zrobimy z Oleczką. Zobaczymy, co ona powie. Już widzę, że jest grzeczna. Oluś. Co, zamykamy, bierzemy wszystko? Bo nie możemy z nią tu być. Ona za głośna tu jest. Proszę Państwa, tu jest moja żona, Oleczka, Aleksandra Katarzyna Gładzińska z Lucy. Charakterki dwa takie same, prawda, żono? Powiesz coś o psie.
Oczywiście.
Co to za piesek, co to za rasa, ile ma miesięcy, ile ma, jak w ogóle.
A co ty sprawdzasz, czy co?
Nie sprawdzam cię, bo...
19 maja tego roku się urodziła. To jest nasza kochana Lucy. Waży 12 kg, ma chipa. Bardzo
Charakter jaki?
Po mnie.
<laughs> Ja wiem, że po tobie, nie?
No, a właścicielką Gabriela Mazurkiewicz. Nie, Gabi?
Ty, Juniuś, i z radości jak podchodzę, to siku robisz. Z radości, nie? Co? Co, Niuniu? Tak, dobry pies, dobry, rządzisz tu?
Zabieraj bagaże, idziemy się.
Dobra, pozdrawiamy wszystkich serdecznie z wystawy w Pasłęku piesków różnej rasy. Tak jakoś nagrałem, żebyście zobaczyli nie tylko gołębie, nie tylko ten. To nie jest prywatność, to jest normalna wystawa. Dzisiaj nie gołębie, tylko pieski.
Jeszcze jedna bucha była.
Dobra, pozdrawiamy.
Tak, to jest ta... To jest była Gdzie tu jest nasz?
Pozdrawiamy. Wyjdziemy na plażę. Nagram wam zaraz plażę. Panowie, zobaczcie, jakie fajne klateczki dla psów. Eleganckie. Alek patrzy na mnie. Bajera, nie?
Gorąco mi było.
Nie pobrudzą mnie ten. Dobra, uciekamy na plażę. Dochodzimy do jeziorka. Gdzieś musimy miejscóweczkę sobie znaleźć. Tak wygląda w Pasłęku. 25 km od Elbląga. Jeziorko. Wystawa psów. Tam jest pomost fajny. Ludzi coraz więcej tam. Spokój, cisza. I niedziela tak wygląda. Loty zrobione. Rynek zaliczony. Tu tygrys nasz też na spacerze. Tygrys. Że tam psów nie, bo będzie znowu ogień będzie. Pauzujemy. No dobra panowie, ja już jestem gotowy w slipkach. Zobaczcie, gdzie Gabi poszła z naszym psem. Gdzie ona jest? Pomost jest, tak wygląda. Łazi w wodzie. Jest tu. Włazi normalnie do wody.
Tosia, Tosia, do wody. Ja nie przyjechałam na cały dzień.
I co? Gabi, nie, włócz ona pójdzie na koc, będzie cała mokra. Niunia, co to był? Dobra, panowie, pozdrawiam serdecznie. Tak to wygląda. Panowie, żonka się przebiera, cicho. Żoneczka, zobaczcie, jak się przebiera, cicho, cicho. Ona nie wie, ciach, ciach, tu majteczki ściągnęła. O, i teraz ubiera majteczki. Ciach, ciach. Cicho, cicho. O, ciach, ciach, ciach. I na dupsko. Pach. Do góry dupka, hop. O, dobrze, dobrze. O, bluzeczka. Teraz nie widzi mnie. O, idzie luz, cała będzie brudna. Teraz będzie cała brudna. Gabi, idź z nią po trawie, nie?
Ale gorąco. Co, przebrałaś się?
Nie, właśnie możesz nie kręcić.
Nie, nie kręcę.
Jak nie kręcisz? Ja przyjechałam na odpoczynek, a nie na kręcenie.
Ale o co ci chodzi? Ja kręcę teraz nie mam pracy, to se kręcę.
Dobra, ale jest prywatność jakaś.
No.
O Jezu, nie, Gabi!
No mówiłem ci.
Gabi! No co ty robisz?
No ale ona tu weszła.
No to idź z nią tam.
No ale to miej trochę tego.
To jest
Niech się położy na trawie ile chwilę. Jest ciepło. Dobra panowie, pozdrawiamy. Do zobaczenia w następnych filmach. Pozdro dla wszystkich. Już przebrałaś się?
Nie, no chcę się przebrać.
To przebieraj się. Pozdro.